The time of the year now, you got people falling.
Okej. Del robił sobie rano nową kawę. Najpierw powiedział mi, żebym powąchała, która to jest, no i to jest ta Irish Whiskey. I jak ją zalał, powiedział, że jego zdaniem pachnie jak przypalone żelazko. Faktycznie wiem trochę... Znaczy ma taką dziwną nutę w zapachu, ale potem przyszedł i powiedział mi, że jest bardzo dobra, więc ja ją spróbuję chętnie. Dobra. <laughs> Znaczy jest dobra, ale ogólnie
O, moja butelka.
jak dla mnie na przykład to wafelkowa bardziej wygrywała smakiem. Nie wiem.
Co dzisiaj szukamy?
Dzisiaj ósemki. Osiem. To jest osiem. Zobacz.
Dobrze, to będzie moje zobaczymy. Nie wiemy.
Pokaż. Mogę zobaczyć? Reniferek, o jaki ładny. A z drugiej strony? Taki sam jest. O, uroczy.
Uuu.
Orient Express.
Co to znaczy?
Nie wiem.
<laughs> Taki korzenne.
No, a tu widzę jakąś ostrą przyprawę wygląda.
Uuu.
Jakaś papryczka.
<laughs>
Lubisz ostre przyprawy?
O, mm.
Ty lubisz coś ostrego?
Ja lubię coś.
Okienko. Wyjmują.
Okej, tu mamy takie coś. Wydaje mi się, że to jest taka fontanna z czekolady z dwoma kubkami i tutaj jakby jest śmietana, tylko te klocki tak się nie trzymają, więc ja je sobie tam gdzieś z boku <laughs> przyczepię. Fajne całkiem.
Love. It brings you good cheer now when that mistletoe is above. Can hear Santa driving the sleigh, or was it the Grinch and he got away? Kevin's alone, not acting afraid. Never get a white Christmas, but today.
A co to za zmiana miejsc? <laughs> Zawsze mgiełka tu śpi. No. Podsiadłaś mgiełkę? I się zawsze tak fajnie głośno mruczy. Ona jest taką łatwo mruczasta. Właśnie mi się kurtka zaczęła psuć. W sensie zauważyłam, że zamek mi się rozchodzi. Niedobrze.
Snowflakes Falling down, it's Christmas time.
Lapki.
Melcia czyta Hirkowi.
You're not here right now to put up
Lap, lap, lap.
Hej wszystkim, bo chyba dzisiaj się jeszcze nie przywitałam, a już jest piętnasta. Także hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w ósmym odcinku Vlogmasa. Dzisiaj jest czwartek, a ja właśnie robię obiad. U nas znowu ukochany brokułek. W sumie często akurat wychodzi, że w czwartki robię brokułka. Nowa miłość kształtu makaronu, czyli rurki. No, także ja dokończę obiad i będziemy sobie jeść, a niedługo potem będziemy zbierać się z malutką na angielski. Taki dla dzieci, żeby nie było. Ja i Hirko tuptamy na spacerek. Hiro się gdzieś bardzo śpieszy. I znowu akurat jak ja z nim wyszłam, to jest mokro strasznie i trochę pada.
the lights. The candles on the mantle, they don't flicker like they used to.
Okej. Właśnie wybrałam się do piwnicy, bo chciałam znaleźć pudło ze świątecznymi ozdobami. I tak, muszę sobie otworzyć. Okej, jak pięknie. Kurde! Ja pierdzielę, wyszłam w jakąś pajęczynę głową. Słabo widać, nie. O fuck, tu są pajęczyny wszędzie. No. Tu jest jedna choinka, tu jest druga choinka. To albo to. Tu jest zastawa stołowa, a tu? To jest lekkie. Tu są same bombki. A ja szukałam takiej... Tu na stówę są same... Kurczę, ciężko zanalizować. Wydaje mi się, że to są same bombki. A ja chciałam znaleźć takie pudło, w którym mam taką małą choineczkę. I szczerze go nie widzę teraz. Więc chyba wrócę do domu z podkulonym ogonem i będę w domu szukać. Mm. Dobra, tu jednak są bombki i ta choinka, więc muszę wziąć całe to wielkie pudło. Hej, chodź ze mną. Przynajmniej możemy już stąd wracać, tylko uwaga na pajęczyny. Już jedną wlazłam, nie chcę więcej. No to pa. Lubicie chodzić do piwnicy? Ja jak byłam mała, to bardzo lubiłam z moim tatą wyprawy do piwnicy. Po różne rzeczy, bo lubiłam strasznie zapach piwnicy. I zawsze to mi się wydawało takie, wiecie, super tajemnicze, że my po coś idziemy do piwnicy. Wow. A teraz to tak... no nie za bardzo.
Nic nie widać, ale jakieś dwa koty się kłócą pod moim balkonem. A ja wybiegłam, bo myślałam, że się komuś coś stało. Mm. Jeszcze w drodze z angielskiego byliśmy w Jawie i kupiłam sobie nowy żel pod prysznic. Jakiś Ref Równowaga. Szczerze to y, Amelka mi wybierała. Y, miała do wyboru kilka kolorów i wybrała mi taki żółty z małpką. Jak zazwyczaj się nie mogłam powstrzymać, bo to jest pomadka Nivea, ale Disney Edition z Arielką. Jakiś pink melon. Potem zobaczę, jak pachnie.
With the snowflakes falling down, it's not Christmas time without you.
Del wrócił z zakupów z Biedronki, jeszcze wyszedł z Hipciem. Sobie chcę zrobić moją ulubioną kolację i urwał mi się ten dups od puszki. Nie znoszę, jak mi się tak robi. Wiecie, to jest jedyny przypadek, kiedy używam otwieracza do korków. Znaczy, korkociągu. <laughs> Bo tutaj po prostu wkładam i otwieram. Okej, moja tortilla gotowa. Standardowo serek łaciaty, sałata, szynka, yy, kukurydza, taki ser <laughs> starty żółty i keczupik, także sobie zawijam i jemy. Okej. Zobaczymy, czy w tym kartonie, co przytachałam z piwnicy, jest to, czego chciałam, czy przytachałam go bez sensu. Jest, jest! Ale nie wszystko, co chciałam. Jest moja mała choineczka. Tylko jest jeden problem. Mamy trzy baterie A A A.
Nie wiem.
O, patrz, mam nieodpakowane gwiazdki takie. Są jedne lampki, ale to są takie zwykłe na choinkę. Drugie zwykłe lampki na choinkę. I trzecie zwykłe lampki na choinkę. A reszta rzeczy to już są chyba tylko bombki, tak naprawdę.
Zjadane.
I tak mam w tle ten kominek, który ma teraz dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystkich vlogerów. Nie wiem, czy są jakieś inne kominki do wyboru. W zeszłym roku też używałam tego. Fajny jest i tutaj trzaskające dźwięki, tylko to jest chyba jest wyciszone bardzo. Trzask, trzask, trzask. Dalowi chyba się spodobała gra, bo już jest na piątym świecie. Tak?
Szóstym.
A możesz wam pokazać obrazki, których nie widzieliśmy? Teraz nie możesz, nie?
Spoiler? Chcecie mieć?
Tak.
Ten był. Ten był. Ten był. Ten był. O, tego nie widziałam. Zimowy. O, klimatyczny pasuje. Tak.
A, i to jest...
Domek. Del dzisiaj odkrył, że to jest polska gra.
Tak. Patrz na przykład na to.
Cóż za...
Sam to wymyśliłem.
No. Pięknie. A tu już masz to gotowe rozwiązania? Za każdym razem jak wejdziesz na jakiś poziom?
Tak, tak, tak.
A, ja myślę, że musisz, jakbyś chciał od nowa sobie zrobić, to co?
No to tu można zrestować. O, nad tym się też długo męczyłem.
Aha.
To się tak wydaje, tylko takie proste.
No muszę przyznać, że fajnie to wygląda.
To jest też śmieszne, bo... Już to jest taki świat, że są pacjenty.
Stacja.
No, stacja właśnie.
Pacjent. Mm. Pasażerowie.
Pasażerowie.
I on nie wsiądzie do innego, jak inny podjedzie?
Nie.
Aha.
I musisz wszystkich zebrać i tu w kolejności ustawić. To jest wbrew pozorom trudne.
Fajne. Podoba mi się tutaj styl graficzny, ci powiem. Bardzo. Jest taki bardzo rysunkowy.
Tak. A to były tunele, tu też się męczyłem.
A co, czy, co jest różowe? Zwrotnica różowa.
Tak.
Wow. No fajne. Znalazłam tą choinkę, której szukałam. To jest choinka z Ikea. Y, muszę ją właśnie y, rozłożyć. Y, był taki rok właśnie, w którym miałam tylko tą y, choinkę. Nie pamiętam dlaczego. Ale wiem, że był rok, że miałam tylko tą choinkę. Nie miałam żadnej y, właśnie większej. Ona jest bardzo ładna, moim zdaniem. Tak, mam taką złotą doniczkę z Ikea i ona tak sobie była, tylko właśnie muszę na nią dać jakieś lampki. Postanowiłam dzisiaj się zabrać za y, świąteczne ozdoby, chociaż ja ogólnie za bardzo, ja ogólnie nigdy nie daję jakoś mega dużo ozdób w domu na święta, bardziej tak mm, w stylu minimum. I też zwykle robię to bardzo późno, raczej właśnie zawsze choinkę ubieramy bardziej przed samymi świętami, a nie na początku grudnia, tylko coś w stylu dwa trzy dni przed Wigilią, albo właśnie w tym tygodniu przed Wigilią. Jakieś tam ewentualnie inne ozdoby tak samo. Pod filmem, który wrzuciłam wczoraj, dostałam bardzo dużo komentarzy. Ogólnie jest bardzo dużo miłych komentarzy, za które Wam bardzo, bardzo dziękuję. Było, było też trochę komentarzy dosyć dziwnych, ale no, do tych akurat to nie zamierzam jakoś szczególnie się odnosić. Myślę, że może wiecie, o, o co chodzi. No ale właśnie był też komentarz, że jest u mnie mało świąteczny klimat i tak dalej. Ja nie mówię, że tak nie jest.
U- uważam, że, że to jest racja, że u mnie nie ma jakiegoś specjalnie świątecznego klimatu. Bardziej Wam pokazuję po prostu, jak moje życie wygląda normalnie w grudniu, no bo tak po prostu wygląda. Yy, więc jeśli komuś sprawia przyjemność oglądanie czegoś takiego, no to bardzo mi miło i cieszę się, że, że to lubicie. Jeśli nie, no to, yy, no to szkoda, no ale yy, myślę, że każdy powinien szukać yy, miejsc yy, w internecie też takich, które jemu odpowiadają i w których jest mu dobrze. No ale stwierdziłam, że faktycznie mogłabym sobie zrobić w tym roku wcześniej jakieś dekoracje, więc postanowiłam wyciągnąć już te małe choinki chociaż i te ozdoby, które mam. I też dzisiaj Delf był w Biedronce, więc spytałam go, czy tam nie ma czegoś fajnego, jakichś fajnych lampek. Mieliśmy FaceTime'a na ten temat i znalazł dla mnie takie lampki śnieżynki. Nie wiem, czy ich właśnie tu nie powieszę. Dziadki do orzechów. Jakoś podobają mi się dziadki do orzechów. Te w sumie są takiej jakości dosyć średniej, ale z daleka wyglądają bardzo fajnie. Były też w pastelowych kolorach, się zastanawiałam. Jeszcze w ogóle e, takie śnieżynki, ale śnieżynki, gwiazdki, ale to e, bardziej na choinkę chyba je powieszę, jak już będę mieć choinkę. I do naklejania, ale to z Amelką bym chciała nakleić. Ja właśnie chciałam na Allegro w tym roku zamówić takie naklejki na szyby, ale takie, wiecie, tylko płatki śniegu, białe. I jeszcze tego nie zrobiłam, będę musiała się tym zająć. Ja po prostu i robienie moich zakupów przez internet to uu, zawsze zajmuje mi to trzysta lat. No i jeszcze tu mam takie rzeczy, co kiedyś y, robiłam. Robiłam, znaczy tu znalazłam jeszcze takie małe choinki z Ikea, co też kupiłam trzysta lat temu. Y, tu mam w pudełku jakieś szyszki i kasztany, to kiedyś robiłam takie ozdoby. I tu mam jeszcze takie, nie wiem gdzie jest jedna, gdzieś mi wpadła, ale z filcu kiedyś uszyłam takie y, jakby pierniczki powiedzmy. No, także pierwszy raz szyłam coś takiego, także wyszło średnio, ale jakoś, yy, nawet mi się podobają. W ogóle mam świeczkę, ona cały czas w sumie u mnie stoi na regale z książkami. Yy, taką Merry, Merry Christmas Time z pingwinkiem, jest mega śliczna. Yy, ją akurat yy, dostałam od yy, siostrzyczki, jak ostatnio się spotkałyśmy. No, bardzo mi się podoba. Ale nie paliłam jej jeszcze, ale wygląda mega uroczo. Yy, taki świecznik z gwiazdkami, który sobie kupiłam, bo jak byliśmy wczoraj w Stokrotce, to właśnie kupiłam jeszcze takie sztuczne tea lighty. Nie wiem, czy to będzie fajnie wyglądać, czy nie. Pójdę ich poszukać. Miau. Giełka się tu bardzo wszystkim interesuje. Tak? Takie rzeczy na dywanie. Być może nie umiem nawet robić jakiegoś specjalnie świątecznego klimatu. Yy, wiecie, no jeśli dłużej mnie znacie, no to też wiecie, że u mnie z, z moim ogólnie nastawieniem, podejściem do świąt bywało różnie, w sensie yy, Ogólnie przez wiele lat jakoś nie cieszyłam się za bardzo świętami, jakoś nie kojarzyły mi się pozytywnie. Jeśli dłużej mnie znacie, to może wiecie, że w, no jeszcze na, na moim tamtym kanale miałam cztery podejścia do vlogmasów, znaczy to jest moje czwarte. Na tamtym, na drugim kanale nagrywałam Merry Christmas. To były takie moje pierwsze, powiedzmy, a la vlogmasy, które w sumie mm, przerwałam w połowie, ale no, nie do końca dlatego, że mi się nie podobało tego robienia. Właśnie wtedy wydaje mi się, że miałam dużo takiego entuzjazmu do tego, tylko po prostu w mojej rodzinie jakby wydarzyło się wtedy coś bardzo przykrego. No i też straciłam właśnie w ogóle mm, ochotę, no już nie tylko na Vlogmas, tylko po prostu na, na święta w tamtym roku i też yy, nie chciałam tam za bardzo o tym opowiadać. Potem było moje drugie podejście do Vlogmasu, powiedzmy, które się nazywało To nie Vlogmas, w którym w sumie rozpowiedziałam, że, że ja nie mam takiego nastawienia do świąt, że raczej święta mnie nie cieszą, ale postanowiłam próbować szukać moich rzeczy, którymi się będę cieszyć. No i potem w sumie miałam długą przerwę od tego i w zeszłym roku nagrywałam y, pierwszego takiego vlogmasa, który po prostu się <laughs> nazywał Vlogmas, w którym pokazywałam po prostu taki, no też taki, takie, takie nasze zwykłe dni. No i teraz stwierdziłam, że zrobię to znowu. Lubię nagrywać vlogmasy. Nie, nie wiem dlaczego. No, także tak historycznie tak to u mnie mniej więcej wygląda. No ale jakbym już miała wejść w dekoracje świąteczne, to chętnie bym zrobiła y, jakiś napad na y, Action i na Pepco. <laughs> Nie wiem, co na to Del by powiedział. Zastanawiam się, którą choinkę ubrać w tym roku, czy taką mniejszą, czy tą większą. No i zajmę się na razie tym, co tutaj już sobie wyciągnęłam. Może potem Wam po prostu pokażę, gdzie to wsadziłam. No nic spektakularnego to nie będzie, ale będę mieć dwie mini choinki. Okej, ogólnie no nie ma tego jakoś mega dużo, ale tutaj dałam tą choinkę, tą z Ikea. Wydaje mi się, że wygląda całkiem ładnie. Dałam jednak te lampki, a nie te śnieżynki, bo ten sznur śnieżynek jest dosyć długi i wydaje mi się, że te fajnie wyglądają, bo wyglądają tak, jakby były świecącymi bombkami. Tu w doniczce jest schowane zasilanie. Tu za szybką sobie dałam te choinki i tego jednego dziadka do orzechów. Ogólnie tutaj ta witrynka ma taki dosyć wiosenny vibe, bo to jest moja kolekcja ptaszków, a ja bardzo lubię i nie chcę się ich stąd pozbywać. Tu na dole to w ogóle mam kwiatki. I jeszcze jednego tego dziadka do orzechów dam tutaj wyżej, koło, to jest takie echo w tej szafce, koło takich e, króliczków. Te króliczki też mają taki e, bardziej wiosenny vibe, ale to jest moja ukochana pamiątka po mojej babci, więc nie ruszą się stąd. Już w ogóle były raz sklejane, bo e, jednemu odpadła główka.
No tutaj tak całkiem uroczo to wygląda. I dałam Mikołaja sobie na lampkę. <laughs> Ale lubię tego Mikołaja, on jest uroczy. No i tu dałam tą świeczkę jedną. No ale tutaj mam tą sztuczną świeczkę. Muszę przyznać, że bardzo fajnie miga. Yy, bo ogólnie dałabym w innym miejscu, ale boję się dawać szkło w innych miejscach ze względu na koty i na Amelkę. No to jest szklane jednak. Te dziadki do orzechów na przykład też bym sobie dała koło tej mojej choinki, ale boję się, że koty je zrzucą, one są ceramiczne. No a te śnieżynki bardzo ładnie świecą. Tylko mają zimne światło, no ale do śnieżynek pasuje. I gdzieś ja bym sobie dała, bo bardzo mi się podobają, tylko nie wiem jeszcze gdzie. Coś może wymyślę w przyszłości. Mm, przed państwem Hiruś i jego poroże. No super. Ile miałam choinkę? dziesięć minut. Właśnie to mi przypomniało, dlaczego ja nie robię sobie takich rzeczy, no. Nie mogę sobie choinki postawić. Pysia, daj spokój. No, Miskelka już mi zdążyła zrzucić choinkę. Wielkie dzięki, Pysia. No i przez te dekoracje też muszę zdjąć e, mój tort z ręczników. W ogóle mamusia mi ostatnio przypomniała, e, że mogłabym go już w sumie rozpakować, bo właśnie od e, rodziców dostaliśmy na piątą rocznicę ślubu <laughs> taki tort z ręczników. Jakoś nie wiem, że mi go zawsze było rozpakować, no chyba w końcu to zrobię. I będę mieć ręczniki. <laughs> No, a to było półtora roku temu, więc no. Okazuje się, że takie torty trzymają się na jakichś trzech tysiącach szpilek, więc muszę powyjmować. Ja nie wiedziałam, bo a, ja robię torty z pieluszek, a tam nie używam takich rzeczy. Ale piąteczkę sobie zostawię. Hmm, a w środku był karton i styropian. Ciekawych rzeczy się człowiek dowiaduje. It's beginning to look a lot like Christmas. Mam nadzieję, że Iśka nie postanowi zrzucić mi tego w środku nocy. W każdym razie e, jeszcze zostały mi dwa kalendarze do otworzenia, a potem idę się umyć i dzisiaj pójdę już spać, bo jest po północy, a dzisiaj już naprawdę muszę pójść spać wcześniej, bo mam deficyt spanka. Dwie pralinki. I tu mamy neonaila, sobie wyżej go teraz postawiłam.
Wow! To jest jakiś taki brokat, ale z nutą zieleni. Xmas Magic. Hmm. W ogóle ręce mi popękały znowu. Muszę sobie dać jakąś grubą warstwę kremu na noc. Wow, ale to jest ciemne. Fajne. Taki mega ciemny, zielony brokat. Wow, podoba mi się. Okej, no to ode mnie to już by było na tyle. Mam nadzieję, że dzisiejszy vlogmas Wam się podobał. Zmykam do spanka. Buziaki, pa, pa i do jutra. A, jeszcze tyle było teraz jakieś siaty takie zawieszki. One są w ogóle chyba z modeliny, przynajmniej tak wyglądają. I są jakby z Home and You. Śmiesznie. Gdzieś powieszę.